W poprzednim odcinku dwóch topowych YouTube'owych recenzentów kebabów, kierowniczunio oraz Dziubas, zawitali w kebabie u Kulsona. Spanikowany Kapusznikow wymyślił plan, który miał zapobiec negatywnej recenzji. Jaka jest werdykt pan? Tego na razie się nie dowiesz. Zapraszam na drugą część kebaba z duchem w środku. Zaczynajmy. Dzień mijał jak zwykle. Koło 17 ruch się nasilił. Kapusznikow miał pełne ręce roboty, a Kulson rzeźbił w mięsie jak Michał Anioł w kamieniu. Wtedy właśnie do okienka podeszła dziewczyna w wieku Kapusznikowa, którą zna z liceum. Miała długie, czarne włosy i zielone kocie oczy, a na imię miała... O, cześć Julka! Co cię tu sprowadza? Chłopak lekko zaczerwienił się na jej widok, czego Kulson nie omieszkał skomentować. Co młody, od zawijania placków ci się tak gorąco zrobiło? <laughs> Cześć znaczy Jerzy. Spojrzała na napis na budce. Chłopakowi zrobiło się głupio, że w ogóle spytał. A no, w sumie fakt. Co by cię tu mogło innego sprowadzać, jak nie kebab? Co ci podać? Zapytał tak naprawdę z grzeczności, ponieważ doskonale wiedział, że zaraz z ust dziewczyny usłyszy. Średni, bez ogórka, z kurczakiem, kulsosem oraz prażoną cebulką, powiedziała. Ach, to samo zamówienie od 2 lat. Nie dość, że piękna, to jeszcze nie lubi ogórka, tak jak ja, pomyślał. Jasne, za chwilę będzie gotowy. Już miał brać się do pracy, gdy dziewczyna zatrzymała go słowami. Ej, a nie powiesz mi tego tekstu, co mówisz wszystkim klientkom? Nawet Kulson się zdziwił, że ktoś w ogóle prosi, by usłyszeć ich przywitanie, motto. On to po prostu nazywał tekścikiem na bajerkę. Serio? Mam to powiedzieć? Kapusznikow mocno się zmieszał. No chyba nie jestem gorsza niż inne klientki, prawda? Uśmiechnęła się delikatnie. Oj nie, zdecydowanie nie, to nie. Już mówię.
<clears throat> Gdy dziewczyna je kebaba, piękno to oczywista sprawa. Zrobił to z takim przekonaniem jak nigdy wcześniej. A Julka zaśmiała się. Tylko żebyś tych maślanych oczu jej do tortilli nie wrzucił, bo już nigdy więcej tu nie wróci, krzyknął Kulson, krojąc mięso. I gdzie ja ją zaproszę? Do kampera? Przecież tam śmierdzi jak w PRL-owskiej melinie. A na kolację, obiad czy coś takiego, to mnie nie stać. Ledwo wychodzimy na zero przecież. Dobrze, że market pozwala mi odkupywać żywność bliską końca daty ważności, bo bym musiał jeść tynk ze ścian. No tu jej urządź randkę. Grill jako świecę i kebab jako ekskluzywne danie. Nawet pozwolę ci dla niej nałożyć świeże mięso i dam ci 50% rabatu. Dyskutowali po kryjomu, by dziewczyna nie usłyszała. Kapusznikow po słowach Kulsona spojrzał na niego z niedowierzaniem. Ty tak serio? No co się tak gapisz, jak byk na ucięte jaja? Może nie wyglądam, ale w twoim wieku to i owo się robiło, więc zaufaj mi, młody. W ogóle ty jesteś moim szefem, a nie kupidynem. Po chwili namysłu dodał. W sumie szefem też nie. A teraz wybacz, muszę wydać zamówienie. Sekundę później podawał Julce kebaba, którego na szybko skręcił, kiedy dyskutował z Kulsonem. Nie zdawał sobie jednak z tego sprawy, ale od razu widać było po jego oczach, że dziewczyna mu się podoba. Dzięki, powiedziała, biorąc kebaba. W ogóle zatrudniłeś kogoś nowego? Nie. Czemu pytasz? Chłopak był zdziwiony takim pytaniem. Julka lekko poprawiła swoje włosy. A bo rozmawiałeś z kimś i tak mnie to zaciekawiło. Czy masz kogoś nowego na zapleczu? A, to tylko Zdał sobie sprawę, że nie może powiedzieć, z kim rozmawiał, bo zamiast uśmiechu na pożegnanie dostanie spojrzenie, jakby był świrem, który myśli, że gada z duchami. W sumie to jest świrem, który gada z duchami. Ale przynajmniej ma do kogo mordę otworzyć. Kumplem, tak, z kumplem, tak, z moim kumplem gadałem. Wiesz, czasem do mnie dzwoni i zamawia kebaba na konkretną godzinę.
Nie wiedziałam, że tak u was można. Delikatnie przejechała swoim palcem po policzku. No w sumie to nie można, ale wiesz, czego się nie robi dla przyjaciół. Uff, łyknęła to, pomyślał. Wiesz, tak teraz się zastanawiam, może też podałbyś mi swój numer. Mogłabym zamówić szybciej kebaba, nie musiałabym stać w kolejce. A może czasem mogłabym zadzwonić i umilić ci zmianę. W końcu pewnie czujesz się tu samotnie. Nie zawsze macie duży ruch, a raczej zwykle. Delikatnie zagryzła swój długi, ostry jak brzytwa paznokieć. A serce Kapusznikowa zaczęło bić tak mocno, że Kulson już się zastanawiał, jak prowadzić kebaba z dwoma duchami w środku. Jasne, już podaję. Zrobił się cały czerwony, a ręce latały mu jak szalone, kiedy zapisywał numer. Wszystko w porządku, Jerzy? Może się przewietrz, bo coś źle wyglądasz. Nie, nie, wszystko w porządku. Wiesz, te grille, to mięso, gorąco tu jak diabli. Nie mógł uwierzyć w to, że dziewczyna, która podobała mu się od pierwszego dnia, kiedy ją zobaczył, prosi go o numer. Jego. Kulson natomiast przyglądał mu się, podjadając mięso i tylko się uśmiechał. Panie, szybciej, głodny jestem, powiedział starszy mężczyzna stojący w dwuosobowej kolejce. Już przyjmuję zamówienie, już, już. Mówiąc to, wręczył Julce serwetkę z numerem. Wyczekuj telefonu. Jak nie odbierzesz, stracisz lojalną klientkę. Ewidentnie z nim flirtowała i ewidentnie to działało, bo Kapusznikow od razu odciszył telefon. Po wymianie uśmiechów rozeszli się. A raczej tylko ona się rozeszła, bo Kapusznikow nie ruszył się dalej niż pod bemar z mięsem. Do okienka podszedł mężczyzna, który wcześniej domagał się przyjęcia swojego zamówienia. Gdy naszego kebaba zjadasz, to na tronie gładko siadasz. Kebab u Kulsona, w czym mogę pomóc?
Od razu chłopakowi coś podejrzanego wydało się w mężczyźnie. Jego twarz nie wyglądała naturalnie i nawet jak na starszą osobę ubierał się dziwnie. Szare spodnie od garnituru ze starym swetrem i okulary, w których nie było szkieł? To jakiś wariat, czy co? Pomyślał. Ja bym poprosił kulsos. Znaczy się kebaba z kulsosem. Mały kurczak bez rukoli. Nie mamy rukoli, proszę pana. Co za lamery, nie mają rukoli, powiedział pod nosem. Może pan powtórzyć? Nie mogę się doczekać, aż w końcu spróbuję tego waszego sławnego sosu. Kapusznikow wyczuł sztuczność w jego głosie, po czym od razu szepnął do Kulsona. Ty, chyba Ryszard się znów bawi w przebieranki. Duch podleciał do pseudo starszego klienta i po chwili przyglądania się dostrzegł zwisający z kieszeni brylok, na którym widniał napis Extra Kebab, pracownik miesiąca. Kulson tylko dał znać Kapusznikowi ich tajnym gestem ręką, że jego podejrzenia były słuszne, a ten, nie dając nic po sobie poznać, przyjął zamówienie, jak i zapłatę w wysokości 18,60. Parę sekund później, gdy przebrany Ryszard odszedł od budki, drużyna kebaba u Kulsona zaczęła swoją naradę. Dobra, to jak go tym razem urządzamy, młody? Duch z ekscytacji aż zaczął zacierać ręce. Wiesz, może mu nie dowalajmy tym razem. Już i tak chłopak przez nas się nacierpiał. Na przykład kebab z wodą z pomyi, czy kebab bez sosu z byczymi jądrami. <laughs> To było dobre, co? <laughs> No tak, ale wiesz, tak długo się stara dostać kebaba z tym kulsosem. Może mu go w końcu dajmy. Może zasłużył na odrobinę dobroci od życia. Zrobiło się dość poważnie i zapadła cisza. Duch patrzył na Kapusznikowa, a Kapusznikow na ducha. Potem oboje spojrzeli na mięso. Kurczak, wołowina. Wołowina, kurczak. Dobre, młody, dobre. Okej, teraz na serio. Patrz, co przygotowałem na tę okazję. Z jednej z szafek wyciągnął czarny flakonik z trupią czaszką. A w budce aż na chwilę zgasło światło.
Kulson, co to jest? Zapytał przerażonym głosem. Mój drogi, to jest Cobra Venom Mexican Tabasco Carolina Turbo Reaper. Duma, gdy to mówił, rozpierała go. Odkorkował flakonik, a woń piekielnego sosiwa aż zaczęła dusić Kapusznikowa. Daj mu kroplę do kulsosu. Zaufaj mi. Wystrzeli szybciej niż Sputnik. Sput co? Nieważne. Rób mu szybko, żeby się nie zorientował. Sałata krojona na szybko, podzielony na 4 części ogórek, zimne mięso, słabo podgrzany placek i zabójcza mieszanka sosów. Była to idealna nauczka w postaci kebaba trojańskiego. Proszę bardzo, pana wymarzony kebab. Ledwo powstrzymał się od śmiechu. A, dziękuję bardzo. Wziął kebaba, pewny tego, że dziś w końcu udało mu się poczynić duży krok w odkryciu tajemnej receptury kulsosu. Być może pozyskać ją dla swojego ukochanego Extra Kebab. Siadł za supermarketem i odpakował nagrodę, a raczej karę, ale o tym jeszcze nie wiedział. W tym czasie Kulson z Kapusznikowem nie mogli się doczekać, aż weźmie pierwszego gryza. Ryszard łapczywie wgryzł się w kebaba. Kulsosik, pychota, ale rukola by się przydała, nie powiem. Brał gryz za gryzem. Gdy nagle poczuł efekty sosu warzonego przez samego diabła. Myślisz, że już, Kulson? Wtem na cały parking rozległ się krzyk. A, a, a. Brzmiał on jak połączenie ryku niedźwiedzia z piskiem zarzynanej świni. Pomocy, wody, mleka, cokolwiek, ratunku, ja nie mogę, a jak piecze, jak piecze. Ryszard wybiegł zza supermarketu, ściągając swoją silikonową maskę. Biegł desperacko do marketu, a Kulson, który ze śmiechu leżał na podłodze, powiedział: Oj tak, młody, zdecydowanie to już. <laughs> Chwilę później zobaczyli, jak Ryszard wybiega z kartonami mleka, a za nim biegnie ochroniarz krzyczący: Musi pan zapłacić!
Pracownik Extra Kebab uciekał przed nim i biegnąc lał mleko w siebie i na siebie. A dwóch dowcipnisiów umierało ze śmiechu, a zabić ducha to już pewien wyczyn. Może teraz w końcu te szczury z sieciówki nauczą się, że nigdy nie dostaną mojej tajnej receptury. Niech wiedzą, że u Kulsona jest jak twierdza, której nawet cała armia nie zdobędzie. Kapusznikow uśmiechnął się i zaczął nabijać na grill świeże mięso pseudowołowe. No właśnie, Kulson, a kiedy mi zdradzisz recepturę na kulsos? Wiesz, nigdy nie wiadomo, kiedy udasz się na tamten świat i... Duch po tych słowach zaprzestał krojenia mięsa z kurczaka. Kapusznikow, po pierwsze nigdzie się nie wybieram. Ty dobrze wiesz, co powiedziałem śmierci, jak mnie zabrać chciała. Chłopak przewrócił oczami, ponieważ słyszał już to ponad ze 100 razy. Tak, tak, powiedziałeś, albo kupujesz ode mnie kebaba, albo mnie zostaw w spokoju. I poszła. No właśnie, tak na marginesie, to cholerne bezguście z tej śmierci, że takiego placuszka nie chciała. Wzruszył ramionami, nie zastanawiając się głębiej, jaki mógł być powód jej decyzji. A ja od siebie dodam, że to nie tak, że śmierć nie lubi czy nie może jeść. Reszty domyślcie się sami. No, ale wracając do sprawy receptury. Kulson przerwał chłopakowi, który akurat podszedł do okienka przyjąć zamówienie. Po drugie, jesteś zbyt zielony, by powierzyć ci sekret takiego kalibru. Wiesz, ile osób może zginąć, jeśli to wyjdzie na jaw? Kapusznikow nie mógł się odezwać, ponieważ mogłoby to wzbudzić jakieś podejrzenia w kliencie, więc tylko spojrzał na niego, tak jakby chciał powiedzieć, no ile? Co Kulson od razu zrozumiał. Jedną. Jedna osoba umrze, jeśli to wyjdzie na jaw. A dokładnie ty umrzesz. Z głodu. Bo to ten sos zapewnia nam klientów. Więc lepiej, żeby nikt się do niego nie dorwał. Kapusznikowa aż ciarki przeszły, gdy to usłyszał. Więc nic się nie odzywając, zaczął przygotowywać zamówienie.
Ostatnie godziny zmiany były spokojne. Kulson i Kapusznikow wyciągnęli karty i zaczęli grać w pokera na mrożone frytki. 30 minut przed zamknięciem do okienka podeszło czterech pijanych młodych mężczyzn. Chłopak, mając już doświadczenie w takich sytuacjach, idealnie rozszyfrował zamówienie, które brzmiało, cytując: Due prześni uno i obojętne, co byle sos, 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 byle sos. Zapłacili za kebaby zwiniętymi w rulon banknotami. A po przeliczeniu okazało się, że zostawili o 30 złotych za dużo, co dumny Kapusznikow odebrał jako napiwek. Prawda jest taka, że byli zbyt pijani, żeby liczyć, więc dali więcej. Dobra, Kulson, wybiła pierwsza, a to znaczy, że idę. W końcu się prześpię. W ogóle sprawdziłeś, czy nigdzie nie ma szczurów u mnie w kamperze? Tak jak prosiłem cię wczoraj? Wiesz, bo wydawało mi się, że coś takiego mysiego słyszałem ostatnio w nocy. Chłopak w tym czasie zajmował się sprzątaniem budki oraz zabezpieczaniem mięsa, tak by nie zgniło jeszcze bardziej przez noc. A co ja jestem? Prywatny deratyzator? Pewnie ci się coś zalęgło. Tak walisz tym prima sort mięskiem, że nie tylko ludzkie panienki przyciągasz, ale też i te szczurze. Kapusznikow spojrzał na niego zabójczym wzrokiem. Nie no, młody, nie patrz tak na mnie. Sprawdziłem, sprawdziłem. Czyściutko masz, każda rura wolna od szczura. Znaczy się, no, tylko od szczura. Bo tak to masz taki syf, że za niedługo tam ci sanepid wjedzie i każe spać ze mną na podłodze tego kebaba. Śmiał się, pomagając chłopakowi w sprzątaniu. Jakbym miał więcej czasu, to może bym tam więcej sprzątał. Tak to 6 dni siedzę w tej budzie i kręcę kebaby. Wiesz, że one mi się śnią po nocy? Ostatnio miałem taki jeden sen o tym, że... Dobra, młody, idź spać, ja tu dokończę. Wolał czyścić grill samemu, niż słuchać chłopaka. Wiedzieliście, że nawet duchy się męczą, jak ktoś codziennie opowiada im to samo? Jeśli nie, to już wiecie. Kapusznikow szczęśliwy udał się do kampera, gdzie od razu padł na twarz.
I nie rozbierając się z ciuchów roboczych, zasnął jak niemowlę. Jednak śpiąc miotał się okropnie, jakby widział obraz najgorszej tragedii ludzkości. W letargu mówił. Wybacz, Julia, nie mamy już więcej kulsosu. Proszę, nie płacz, Julia, nie płacz, błagam. Natomiast Kulson leżał na podłodze z uśmiechem od ucha do ucha. W końcu jest duchem, więc czym ma się martwić? To młody ma cały biznes na głowie. Gdy zegar wybił godzinę 3:31, ducha zbudził dźwięk, dziwny dźwięk, jakby ktoś szperał przy zamku od drzwi. Wstał zaspany, myśląc, że to Kapusznikow czegoś zapomniał. Mylił się. Jego oczom ukazał się Ryszard, który o dziwo, mimo swojej ułomności, dobrze posługiwał się wytrychem. Ha, w końcu kulsos będzie mój. Ja się będę śmiał. Hehe, będę się śmiał ostatni. Powiedziałbym, że ze śmiechu będę się tarzać. Ale po tym ich ostrym sosiku dziś będę spać na stojąco. Trudno, szef mi taką podwyżkę da za to, że ich tę budę wykupię i zamienię na mój własny ekstra kebab. Mówił do siebie, wchodząc na palcach do środka. Ja ci dam ekstra kebab w mojej budce. Ja ci dam, ty sieciówkowa świnio. To pierwsze, co pomyślał po usłyszeniu słów włamywacza. Jednocześnie widział w tym idealną okazję, by znów porobić sobie jaja z pracownika Extra Kebab. Ryszard podszedł do małej lodówki, gdy zobaczył, że jest zabezpieczona kodem. Wyjął łom z plecaka, cicho śmiejąc się pod nosem. Chciałeś mnie upokorzyć, Kapusznikow, ale to ja dzisiaj triumfuję. No, może ci pozwolę zostawić tego zgniłego kampera obok mojego lokalu. A tak, żebyś mógł codziennie podziwiać swoją porażkę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i będziesz mój. Skarbie. Zaczął podważać drzwiczki, a Kulson, widząc to, upuścił na ziemię szczypce od mięsa. Przestraszony Ryszard odwrócił się. Ktoś tu jest?
Duch otworzył jedną z szafek. Cholera, czy ty znowu sobie ze mnie robisz jaja? Gdzie jesteś, Kapusznikow? Gdzie jesteś? Wstał i zaczął się rozglądać, trzymając mocno łom. Jestem uzbrojony. Lepiej wyjdź i otwórz lodóweczkę. Oczy latały mu to w lewo, to w prawo. Nie zauważył, że Kulson rozpiął mu pasek od spodni. Ach, to pewnie szczury. W tej ruderze nic innego by nie chciało mieszkać niż szczury. Łom ponownie poszedł w ruch, gdy nagle oba grille odpaliły się, a Kulson zaczął trzaskać drzwiami od dużej lodówki. Obserany ze strachu Ryszard zaczął biec. Zaczął biec, jakby mu się dupa paliła. Wyskoczył wręcz przez próg, a jego spodnie w tym momencie spadły, przez co płasko twarzą upadł na trawnik. Szybko się podniósł i wywrócił jeszcze raz. Po czym ponownie wstał i z gaciami na kostkach pobiegł do auta, a duch śmiał się w niebogłosy. Ty łamago, choćbyś czołgiem przyjechał, to i nawet wtedy wezmę jego lufę i ci w tyłek włożę. Nie ma kulsosu dla sieciówkowej świni. Nie ma. Następnego dnia Kulson opowiedział to Kapusznikowi, który był zdziwiony, że taki hałas go nie obudził. Gdy szykował swoje stanowisko pracy, nagle z jego tylnej kieszeni rozległ się dźwięk powiadomienia z YouTube. Szybko wyciągnął telefon i patrząc zestresowany w ekran powiedział: Nowy odcinek Kierowniczunia. Głos zaczął mu drgać. Gotowy na chwilę prawdy? Oczywiście, że tak. Jestem duchem. Co tam po jakiejś kolejnej negatywnej recenzji? Jakby stara Janikowa mi za życia nie truła, że jeść się tego nie da. Kapusznikow wszedł w powiadomienie i krzyknął z euforii. Udało się, udało się, ahaha, udało się. Co się udało, młody? Mów mi. Chłopak szczerzył się jak głupi do sera, wpatrując się w urządzenie.
Słuchaj tego. Tytuł nowego filmu brzmi Średni kebab z najlepszym sosem świata. Oboje z radości zaczęli podskakiwać. Brawo, młody! Muszę przyznać, nieźle wymyśliłeś z tym, by wszystkie kepsy tego dnia zalać tak cool sosem, by klienci tylko to czuli. Nie ma to tamto. Mua! Ta twoja przyszła dziunia też pewnie zdziwiona, że taki dobry. Chociaż myślę, że ona to wolałaby ciebie niż ten placuszek. <laughs> Jeszcze parę takich akcji i kto wie, może zdradzę ci tajną recepturę na sos. Kulson uśmiechnął się w stronę Kapusznikowa. Naprawdę? Zrobisz to? Odpowiedział z niedowierzaniem, czując, że jego ciężka praca dzień w dzień, w pocie czoła, za najniższą krajową, gdzie najniższą krajową, za niżej niż to, w końcu zostanie wynagrodzona. Nie, nie ma mowy. Ja się nigdzie, smarkaczu, nie wybieram. A recepturę wezmę ze sobą na tamten świat, jak już się tam wybiorę. A nigdzie się nie wybieram. I tak rozpoczął się kolejny dzień, który przyniósł kolejne dla zwykłego człowieka dziwne sytuacje, które były normalne w kebabie u Kulsona. W końcu jest to wyjątkowe miejsce, w którym duch kroi mięso, a młody chłopak je zawija. Niby to takie proste, ale jakże skomplikowane. Bo to właśnie jest esencją życia. Pszenny placek, tanie mięso i najlepszy sos na świecie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Mówił dla Was Johnny Montana i wyruszmy razem w tę podróż.